Cześć wszystkim. Przyjechałam dzisiaj w fajne miejsce, na taką małą rzeczkę, gdzie jest mostek. Mam zamiar zrobić tutaj trochę zdjęć. Nie ma co prawda mgły, chociaż ja ostatnio ciągle się namierzam na mgły, no ale dzisiaj nie ma, ale jest takie zamglone powietrze. Jest wilgoć w powietrzu i jest taka mgiełka, taka rozproszona, unosząca się, więc niska, chyba to się nazywa, że to jest niska widzialność powietrza. Przed chwilą spotkałam tutaj innego fotografa, który był bardzo niezadowolony. Narzekał na pogodę, narzekał, że nie ma słońca, że nie ma odpowiedniego światła, że nic ogólnie tutaj ciekawego nie ma. Chyba mu się tutaj nie bardzo spodobało, ale dla mnie super warunki. Ja to właśnie takie warunki do fotografii lubię. Jestem bardzo zadowolona, już mi się to miejsce podoba, także wyciągam aparat i zaczynam robić zdjęcia. Muszę wyłączyć aparat, bo idę kawałek dalej. Ale chciałam powiedzieć, że jestem bardzo zadowolona z tego miejsca. Zrobiłam kilka pierwszych zdjęć i już jest fajnie, już mi się podoba. Jak jadę, wybieram się na zdjęcia, to myślę sobie, o, zrobię jakiś fajny film, nakręcę o tych zdjęciach i mam mnóstwo myśli w głowie, takich, co ja mogę powiedzieć, o czym mogę opowiedzieć, co pokazać, co będzie fajne. A potem jak przychodzi co do czego, to się okazuje, że tak jestem zaaferowana tym, co dzieje się dookoła, tak jestem jakoś taka nakręcona na to, co się tym krajobrazem, miejscem, że zupełnie zapominam, co to ja chciałam takiego mądrego powiedzieć, o czym chciałam opowiedzieć.
Bo skupiałam się na tym, co jest dookoła. Ale wynika to też z tego, że inaczej, gdybym robiła zdjęcia w studio, może powinnam też zacząć kręcić filmy ze zdjęć w studio, no pomyślę o tym. W każdym razie, jak w momencie kręcenia zdjęć w studio jest czas, ponieważ no, zawsze są lampy, których można użyć, można sobie lampę przestawić w prawo, w lewo, wszystko tam poustawiać, ale fajny, a w przyrodzie czas to jest zasadnicza kwestia, bo światło ucieka, zmienia się, czasami na fajniejsze, ale na przykład, nie wiem, powiedzmy mgły potrafią bardzo szybko się skończyć. Albo słońce, które wychodzi za chmur, bo jest zachmurzony dzień, na chwilę wyjdzie słońce i trzeba je szybko łapać. Więc no, na zewnątrz jest inaczej. Nie ma słońca w końcu, a jak wychodziłam z domu, to się bardzo przyjaśniło. I koło mnie w domu, w mieście, było bardzo dużo słońca. A tutaj chmury, zachmurzenie, mgliście. Może nie mgła, no szkoda, że nie mgła, ale mgliście jest super. No dobra, dosyć tych emocji. Przejdźmy do sprawy zasadniczej, czyli do zdjęć. Strasznie mi się podoba ten krajobraz, dlatego, że jest zróżnicowany. Są wysokie drzewa tutaj blisko, są, trochę jest takich pozbawionych liści, takich, jak to się nazywają, takich uschniętych drzew. Dalej jest troszeczkę jakby w dół idzie ten teren, więc jest lekkie wklęśnięcie, więc lekko z góry można to chwycić. Są takie drzewka sobie rosnące swobodnie. Tam dalej jest mostek, do którego zaraz pójdę, bo ten mostek to główny cel mojej podróży tutaj. Ale jest ten mostek, jest wijąca się ścieżka, więc jest bardzo dużo różnych elementów, które powodują, że ten krajobraz jest właśnie to, co poprzednim razem przeszkadzało mi, to taka monotonia tego krajobrazu, to, że wszystko było takie równe. A tutaj jest zróżnicowane. Są różne wysokości tych roślin i drzew, są różne kolory, w sensie, że nawet zielony jest w różnych odcieniach, więc liczę na to, że to będzie dobrze na koniec wyglądało. Zrobiłam kilka takich wstępnych zdjęć na razie i już mi się podoba. Mostek, z tego co zdążyłam się zorientować, jest namiętnie fotografowany przez wielu fotografów, bo naprawdę jest słodki, romantyczny. Myślę, że się wpasowuje w piękne, słoneczne zdjęcia, jak również w mgliste zdjęcia, nocne, poranne, wieczorne. Myślę, że w każdy. Jest bardzo, bardzo fajny. Nie wiem, może tutaj w okolicach Warszawy, no może są gdzieś takie mostki jeszcze. Na pewno jest więcej takich mostków. Jak ktoś wie, gdzie jest więcej, to bardzo proszę o informację, ale ja więcej nie znalazłam na razie. Ten jest zachwycający i na pewno w to miejsce przyjadę jeszcze raz, dlatego że ono rokuje bardzo dobrze na różne, nie prognozy pogody, tylko na różne warunki atmosferyczne. Czyli tu będzie fajnie i, znaczy jest fajnie i teraz jesienią, i będzie fajnie nad ranem, jak będą mgły, i będzie w takie mgły chodzące po ziemi, takie niskie mgły. I będzie fajnie w zimie, jak to wszystko pozamarza, bo będzie przysypane śniegiem. Także na pewno będę tutaj jeszcze nie raz przyjeżdżała. Kolejne miejsce do zaznaczenia, do kilkukrotnego przynajmniej odwiedzenia. Zastanawiam się, jak chwycić ten mostek. Czy od dołu, czy w takiej szerokiej perspektywie, czy jeszcze jakoś inaczej. Coś mi się wydaje, że on w każdym ujęciu będzie wyglądał fotogenicznie bardzo. No zobaczę. Te drewniane, takie połatane poręcze i te spróchniałe deski. Wygląda, mimo tego całego spróchnienia, wygląda solidnie. Nie wygląda, jakby się miał zarwać. Jak się idzie, to się nie trzęsie. No on jest wsparty na takich, widzę tutaj, metalowych słupkach, więc raczej powinno być wszystko ok.
A tak wygląda druga strona mostka. Nie wiem, czy nawet nie jest fajniejsza. Rośliny już są trochę uschnięte. To nie za bardzo mi się podoba. Raczej już chyba bym chciała poczekać, aż to w ogóle zimą byłoby tutaj po prostu super. Jakby te rośliny wszystkie były już klapnięte i by przyszedł śnieg. No i wczesną, znaczy może nie wczesną wiosną, wiosną, kiedy te wszystkie rośliny tutaj dopiero zaczynałyby rosnąć i byłyby takie świeże, zielone i przede wszystkim jeszcze nie tak wysokie. Myślę, że powrót tutaj zimą, nie, inaczej. Mam zamiar wrócić tutaj, kiedy będzie mgła, drugi raz zimą i trzeci raz na wiosnę, kiedy będzie już całkiem takie właśnie jaka świeża zieloność, kiedy będzie. Mostek obfotografowałam chyba już ze wszystkich stron. Zaczyna wychodzić słońce, zaczyna się takie, znaczy to słońce jest takie za chmurami, ale zaczyna się przyjaśniać i przed chwilą, jak ono właśnie zaczęło dopiero co wychodzić, to nawet podniosły się za moment mgły. No nie były to może jakieś wielkie mgły, ale jednak mgły. Czyli no, słońce przygrzało i no przygrzało, może za duże powiedzenie, że przygrzało, ale trochę się pojawiło i jednak coś się w tej wilgoci zmieniło, bo na trawie jest dużo wody. Nie wiem, chociaż nie znam się na mechanizmie powstawania mgieł. Może to nie ma żadnego znaczenia, że trawa jest mokra. W każdym razie wychodzi słońce i no i troszeczkę te mgły zaczynają się podnosić. Zobaczę, jak będzie dalej. Mostek, jak powiedziałam, obfotografowałam już. O rany, plecak mi spada. Plecak mi spada. Wow! Mostek obfotografowałam ze wszystkich stron, ale widzę tutaj parę jeszcze fajnych motywów. Są na przykład takie pousychane drzewa. One by świetnie wyglądały, jakby była mgła, bo one by się wtedy wyizolowały z otoczenia. A w tej chwili no, są wtopione w to otoczenie. Ale przynajmniej się rozejrzę, przejrzę się, rozejrzę się, zobaczę, jakby to było, gdybym tutaj przyjechała Nad ranem, kiedy już te mgły będą, no żeby mieć te punkty takie najfajniejsze wybrane, ustalone, żebym mogła już na nich się skupić. Coraz bardziej się przejaśnia, co mnie osobiście nie cieszy. Ja bym wolała, żeby było ponuro, mgliście, żeby było jasno, ale bezsłonecznie. Mam nadzieję, że może to słońce jednak nie wyjdzie w takim stopniu, żeby było słońcem słońcem, tylko po prostu doda trochę, że cały czas będzie jednak zamglone. Ale niezależnie od tego, i tak już się chyba będę zbierała do domu, bo no właśnie, zerwał mi się jeden pasek od plecaka, pękła mi sprzączka, więc będę musiała, niewygodnie mi z nim chodzić, ale z drugiej strony, no tutaj przy braku mgieł to chyba czas się zbierać. Przy braku mgieł i przy wchodzącym słońcu. Jakby było ponuro, to bym jeszcze połaziła oczywiście. Maszeruję tutaj jeszcze kawałek przez te trawy, pola łąki. Słońce na szczęście trochę się z powrotem schowało za chmury. Kurczę, ten plecak mi spada. Ogólnie mój wniosek jest taki, że rewelacyjne miejsce na mgły i na śnieg. To naprawdę będzie super, super miejsce na takie zdjęcia. Także będę tutaj jeszcze po takie zdjęcia wracała. No wiadomo, że z tymi prognozami pogody różnie bywa, więc może będę wracała więcej niż raz, bo może się nie wstrzelę <laughs> mimo zapowiedzi. Może się okazać, że tych mgieł nie ma. Tym bardziej, że ta rzeczka, ona jest mała, ona nie generuje takich mgieł, jak na przykład są takie tereny podmokłe. To tam nawet jak ogólnie nie ma mgieł, to w tym konkretnym miejscu te mgły mogą być. A ta rzeczka no jest chyba za mała na to, żeby... Nie ma tu też takich właśnie jakichś podmokłych terenów, to jest cały ten teren do samego brzegu jest Twardy, więc no ona chyba mgieł nie wyprodukuje po prostu. No ale będę obserwowała bacznie prognozy pogody i zobaczę, czy na pewno się trafi jeszcze w tym roku, ale zobaczę, czy ja będę w stanie wyczaić z tej prognozy pogody, że to właśnie są te mgły, o które mi chodzi i że one właśnie w tym <laughs> miejscu będą. A będę próbowała, będę przyjeżdżała od czasu do czasu. Bardzo daleko nie jest, 40 minut ode mnie z domu się jedzie tutaj, więc nie jest tak bardzo źle. I teraz to już do widzenia i do zobaczenia następnym razem. A i oczywiście subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie. Zawsze o tym zapominam. Teraz jakoś sobie przypomniałam. A więc bardzo poproszę i do zobaczenia.